Nowa droga na odcinku Sędek-Staroźreby to przede wszystkim wygoda dla mieszkańców, ale i bezpieczeństwo, co jest bardzo istotne. Prace remontowe wkroczyły w kolejny etap.
Okres wakacyjny to czas intensywnej pracy inwestycyjnej, bo no, cały ten cykl składa się tak, że na początku roku ogłaszamy przetargi, podpisujemy umowy z wykonawcami i właśnie gro tych działań terenowych odbywa się w okresie wakacyjnym i tak też jest w powiecie płockim, dlatego w wielu miejscach na terenie naszego powiatu toczą się prace budowlane dotyczące dróg powiatowych, między innymi ta duża inwestycja, czyli modernizacja drogi Sędek-Staroźreby, którą realizujemy dzięki wsparciu zewnętrznemu, rządowemu. Ta droga będzie zmodernizowana już za chwilę, będzie to nowa, bezpieczna, nowoczesna nawierzchnia, ale tak też jest w innych miejscach, bo chwilę temu zakończyliśmy działania na drodze Sikórz-Mochowo, na drodze Rogozino-Białkowo. Toczą się też prace dotyczące budowy chodnika w Łęgu, budowy i modernizacji drogi w Chudzynie, ale to nie wszystko, bo za chwilę podpisujemy umowy z wykonawcami na modernizację drogi Rogotwórsk-Bromierzyk, Łupki Blichowo, czy też drogi w Przemysłowie, to jest teren gminy Gąbin, jak również dwie, można powiedzieć, że jedne z największych inwestycji w historii naszego powiatu, które właśnie no, już mamy zakończoną tą procedurę całą formalną i za chwilę podpiszemy umowę, a mam tu na myśli przebudowę drogi Gromice, Mąkolin, Łętowo, Rogowo wraz z dwoma mostami oraz drogi dotyczącej przejścia przez Orszymowo. To już za chwilę też tam te prace się rozpoczną, także to pokazuje, że tych działań inwestycyjnych, działań dotyczących modernizacji dróg powiatowych jest bardzo dużo, ale to jest jeden z naszych najważniejszych obszarów funkcjonowania, jeżeli chodzi o nasz samorząd, ponieważ wiemy, że drogi to jest ta infrastruktura najważniejsza dla naszych mieszkańców.
Przebudowa ponad 2 km odcinka drogi powiatowej relacji Sędek-Staroźreby jest realizowana dzięki dofinansowaniu z Rządowego Funduszu Polski Ład. Wartość robót to prawie 2 960 000 zł, z czego dofinansowanie wyniosło ponad 2 900 000. Spore zmiany zaszły również na terenie gminy Brudzeń Duży. Tu zakończyła się modernizacja drogi Sikórz-Mochowo. Łączy ona powiat płocki i sierpecki i jest ważna dla kierowców.
Droga była w dość złym stanie. Doszliśmy do wniosku, że trzeba tą drogę w pierwszej kolejności robić. Mieliśmy na to około 2 milionów złotych, więc ten odcinek zrobiliśmy w tych pieniądzach.
Oczywiście można było to robić jeszcze dalej, wcześniej do ronda, ale środki są ograniczone i nie zawsze tyle, ile się chce, można zrobić. Myślę, że mieszkańcy powinni być zadowoleni z tego odcinka, bo poprawi się bezpieczeństwo, a także komfort jazdy i życia mieszkańców.
Na terenie gminy Brudzeń Duży wykonano wiele istotnych zmian wpływających na poprawę bezpieczeństwa.
W tym roku zrobiliśmy także drogę w gminie Brudzeń, przy samej gminie z chodnikiem, kawałek drogi, gdzie też tam bezpieczeństwo się poprawiło, bo ludzie chodzili po drodze, teraz mają chodnik, a jest osiedle. Z destruktu zrobiliśmy taką drogę w Karwosiekach, jest to droga gminna, ale przy wsparciu właśnie powiatu, że zadecydowaliśmy, że destrukt, który my żeśmy otrzymali, przekazaliśmy gminie, no, prawie 2 kilometry drogi zostało ładnie zrobione, gdzie była droga gruntowa, gdzie do kaplicy nawet ludzie nie mogli tam za bardzo dostać się. Więc myślę, że dobra współpraca między samorządami wszystkich szczebli to jest sukces powiatu, sukces województwa i gminy.
Jak zaznacza wójt gminy Brudzeń Duży, współpraca jest bardzo ważna i podyktowana dobrem mieszkańców.
Dziękujemy zarządowi powiatu płockiemu i staroście Sylwestrowi Ziemkiewiczowi oraz dyrektorowi zarządu dróg, że tak szybko, tak pilnie i z jeszcze, można powiedzieć, dodatkowym wsparciem finansowym wykonał tą drogę, z czego się bardzo cieszę i liczę na to, że tych współpracy będzie jeszcze więcej. Pragnę również podziękować panu przewodniczącemu Lechowi Dąbrowskiemu, który zawsze jest otwarty również na współpracę z gminą Brudzeń Duży, który dba o tą gminę, który często się ze mną spotyka i mówi, co w tej gminie, że tak powiem, trzeba zrobić. Bardzo mu dziękuję i liczę na to, że będziemy się również często spotykać i również dużo rozmawiać o tematach właśnie gminy Brudzeń Duży. Panie Przewodniczący, dziękuję bardzo.
A pomysłów na wspólne działania jest wiele. Jeszcze w tym roku powinien rozpocząć się remont drogi wojewódzkiej w Siecieniu. Jest już potrzebna dokumentacja, wkrótce ogłoszony zostanie przetarg. W związku z tym, że droga jest między stawami, potrzebne będzie wzmocnienie. Przygotowywana jest również dokumentacja potrzebna do budowy chodnika w Sikorzu w kierunku sklepu. Ta inwestycja zdecydowanie wpłynie na poprawę bezpieczeństwa przede wszystkim najmłodszych. Zakończyły się natomiast prace na innych ważnych drogach powiatu, m.in. w gminie Łącka oraz Gąbin. Mowa o odcinkach Szczawin Kościelny, Smolęta Korzeń oraz Gąbin Lipińskie czy Nowy Kamień Guzew. Tu prace obejmowały odcinek o długości ponad pół kilometra. Wartość tego zadania to ponad 230 tysięcy złotych. To nie wszystko, bo trwają prace projektowe nad modernizacją ponad 20 kilometrów drogi na odcinku Goślice Smolino, Sędek Kłaki Drobin i Opatowiec Zagroba. Na to zadanie powiat płocki pozyskał ponad 72 miliony złotych z programu Polski Ład. Prace zakończą się w 2026 roku.
I staraliśmy się w ciągu ostatnich tak naprawdę 3 lat przemodelować tak budżet naszego powiatu, aby jeszcze w większej skali móc inwestować i No, wtedy, jak rozpoczynałem tą pracę jako starosta w 2021 roku, to mieliśmy rocznie około kilkunastu milionów złotych na inwestycje drogowe. Rok temu było to 40 milionów złotych, w tym roku mamy 50 milionów złotych na działania inwestycyjne, a łącznie mamy na najbliższe miesiące i lata około 200 milionów złotych środków zewnętrznych, o których Pani wspomniała, właśnie pozyskanych tylko na to, aby modernizować drogi. I oczywiście staramy się pozyskiwać kolejne. Na przykład teraz jest ogłoszony nabór z Funduszy Europejskich dla Mazowsza na budowę ścieżek rowerowych i na to się mocno przygotowujemy i będziemy chcieli z tych środków unijnych właśnie już za chwilę rozpocząć budowę długich ciągów, jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe.
Jak dodaje, trwa analiza, w których gminach jako pierwszych pojawią się ścieżki. Muszą być one spójne z terenem Płocka, by uzyskać odpowiednią punktację. Ścieżki rowerowe planowane są na początek na terenie gminy Radzanowo, Słupno, ale i Nowy Duninów czy Łąck.